Witam na kanale Kajokn Urbex, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będę próbował przedostać się w okolice opuszczonego dworu, pałacu. Z tego co wyczytałem na opiniach z Google, to okoliczni mieszkańcy, sąsiedzi bywają agresywni w stosunku do osób, które zapuszczają się w ten teren celem zwiedzenia tego pałacu. Widzę, że ścieżka jest wydeptana, także doprowadzi mnie ona wprost pod budowlę, która nas dzisiaj interesuje. Strój urbexowy, ale wentylacja musi być. Dzisiaj jest dosyć ciepło. Ciekawie to wygląda. Po tej stronie widoczne wejście, chociaż ja wejdę drzwiami frontowymi. Także witam w środku. Zaraz na wejściu mamy taką niewielką komórkę. Pomieszczenia raczej będą puste, chociaż i tak jestem pełen podziwu, że jakiś element drzwi, okien, coś tutaj się zachowało. Budynek powstał w czternastym wieku. Z tego co wiem, to pałac jest w rękach prywatnych od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Fajna sala, duże przejrzyste okno, sufit wzniesiony na kilka metrów w górę. Zaledwie kilka metrów, kilkanaście metrów dalej wzniesione są już pierwsze zabudowania, domy mieszkalne. Tutaj też można zobaczyć, że ludzie mają swoje działki. Tak jak wspominałem, mieszkańcy nie są zbyt przyjaźnie nastawieni. Tak przynajmniej wyczytałem na opiniach Google. Lepiej się nie rzucać w oczy.
Wydaje mi się, że te graffiti może być świeże. Wyczuwalny jest odór farby. Elektryka i główne zasilanie prądu. Paczka po papierosach. Ja akurat jestem osobą niepalącą, ale chciałbym rozczytać cenę, której tutaj nie ma. Nie wiem, jak będzie z wejściem na poddasze. Wszystko tutaj jest raczej w stanie fatalnym. Część poddasza jest już na ziemi. No niezła konstrukcja. Zachowały się kafelki dosyć ciekawie. Hmm, podejdę bliżej. Nawet firanka. To pomieszczenie chyba najbardziej ucierpiało. No szkoda, szkoda, że kolejny zabytkowy pałac i dwór. Kolejna budowla skończy jak kompletna ruina. Drzwi wyjściowe, drzwi boczne. Z tego co widać jest założony łańcuch i kłódka. Schowek pod schodami. Myślałem, że będzie to zejście do piwnicy. Wszystko spróchniałe.
Słuchajcie, te korytarze roznoszą się wzdłuż i wszerz. Jest klatka schodowa tutaj jedna, tam w oddali widzę druga. Co ciekawe, przy tym pałacu jest wieża, która w dwa tysiące dziewiętnastym roku uległa spaleniu. Ogień w porę udało się ugasić, przez co pałac nie został w pełni spalony. Powiem wam, że wiele urbexowych miejsc zwiedziłem, ale tutaj uważam, że to nie jest bezpieczne ani mądre, aby deptać dalej. Ciekawość podpowiada: idź, sprawdź. Jednak rozum mówi, żeby się wycofać. Na górze widoczny nadpalony strop O S B z jednej i z drugiej strony. Ten otwór jest otworem na zegar, który kiedyś wskazywał czas. To tutaj się paliło, widać efekt ognia. Cały sufit wisi na włosku. Kable jednak zdążyły zostać wyprute. Tam widoczny balkon. No ale nie, nie, nie przejdę tędy. Konstrukcja jest zbyt słaba. Podobnie jest tutaj. Od spodu wszystko podtrzymane jest prowizorycznymi belami.
Tak dobrze zachowanych podziemi jeszcze nie udało mi się znaleźć. Widoczna jest stara gazeta. Spróbuję znaleźć datę. osiemdziesiąty siódmy rok. No nieźle. Tutaj musiała znajdować się winda do transportu prawdopodobnie potraw, które tutaj przygotowywano. Mianowicie jest to kuchnia, a raczej element wchodzący w skład kuchni. Zawsze, gdy przemieszczam się po opuszczonych budynkach, ruinach czy domach, zawsze rozglądam się za ewentualnym drugim wyjściem, na wszelki wypadek.